A dlaczego nie zdrowe? Dlaczego nie zdrowe? A to, co się darli tutaj, to było zdrowe, tak? To, co krzyczeli, to było zdrowe.
Tu masz kolegów, możesz im powiadać. O, przywitaj się z nimi.
Witam, witam, witam T V N. Witam
To jest
No czego nie masz flagi?
T V N.
stary, stary Ubek.
Dlaczego jesteś takim Polakiem, czemu flagi nie masz?
Witam T V N. Mam, mam, pożycz twoje.
No, czego nie weźmiesz flagi, tylko
Gdzie masz flagę polską?
U mnie flaga i orzeł wisi cały czas w domu, bo cały czas iść zobacz taka lamiarki.
kupinarę? No i co wisi? Ale kurde, czego nie przyszedłeś tu z flagą?
Ja mam, ja mam Polskę, ja mam Polskę w sercu, a nie na języku, tak wy.
No i dlatego trzeba było przyjść z flagą, a nie przychodzić z głupią koszulką.
No. A wy, a wy na języku macie. A ciebie to nie obchodzi, z czym ja przychodzę. Ja jestem wolnym człowiekiem i będę robił w wolnym kraju, co będę chciał. A tobie jest do tego tyle, co... A tobie tyle, co byłem na Trzaskowskim. Byłem.
Ale wolność jeszcze uzyskał pan przez
Przepraszam, nie bał...
Ledwo mówi, kurde, przez
PiS.
Nie, nie, ja się urodziłem, ja się urodziłem wolnym.
tyle dni już
Ja się wolnym człowiekiem urodziłem i wolnym umrę. A czego się będziesz
Przepraszam, nie obawiał się pan przyjść w takiej koszulce na wiec?
Nie, nie, nie boję się.
Tak?
To jest, to jest wyrażenie moich poglądów od dwudziestu lat. Od dwudziestu lat.
On wyje, bo jak prezydentem zostanie Karol Nawrocki, to emeryturka pójdzie na dół Ubekowi.
A.
Tak, pójdzie emeryturka na dół, jak pójdzie tak.
A to ty jesteś Ubek?
Jesteś właśnie takim czymś, no.
Jesteś Ubek?
Pokaż pan tą kulturę, co Platforma pokazuje.
Ubek jesteś?
Pokaż pan.
A jaką kulturę?